Witam was w siódmym odcinku z serii Przygody z Minecraft. No, jesteśmy już. Tak, może się skapnęliście się już, że zmieniłem trochę teksturki. No. Hmm. Dam link, link w opisie do pobrania, jeśli ktoś będzie chciał. Mi się podobają. Ale co, ja tu tak teraz y, sprawdzę, czy się wszystko dobrze nagrywa i zaraz do was wracam. Aha, jeszcze chciałem powiedzieć, że tutaj włączyłem tak, nie wiem, na minutę tą grę i okazało się, że tu, tu było chyba z dwóch albo trzech endermanów. Dobra, to wracam za chwilę. Yy, Okej, wszystko się okazuje się, że wszystko się fajnie nagrywa. No i patrzcie, jak tu zombie wygląda. Fajnie, nie? Mięso zombiaka, tak? Dobra. Kolejnego delikwenta zapraszamy. Jak tak odkopałem, to właśnie tam było widać endermana. Tam jest lapis. Dobra, musimy wymyślić jakiś sposób szarży albo czegoś. O, fuck. Uh, tu mnie nie znajdziecie. Szmaciarze. Boty. E, wiem. Zrobimy podkop. Tak, tak powiedziałem. O, skillowana. A masz, a masz, a masz, a masz. Tak na dzień dobry? Jak się czujesz? Idźcie sobie, proszę. O. Ale mamy miejscówę. Uhu. Czemu was tu tak słychać? Ym, co? Chyba nie jesteście pokojowo nastawieni do mnie. U. O. Mała loka.
Ło! Proszę pana. Ło, jaki, jaki mietek. Stefan, cicho. Myślę, że to jest następny spawner. Enderman. Fuck you. I widzicie te fioletowe gały? Tam, tam daleko. O. Wow. Chciałbym, żeby tu... Fuck you. Ale... Jak... Wow, jaki czar. Fajnie. Uuu, perła. Tak myślę sobie, żeby ją, żeby zostawić te perły, bo podobno w jeden dziewięć ma być teleportacja i te rzeczy. Idź mi. O, miejscowa jest za... Co, jak nie trafisz, to jesteś hardcorem. Ło, trafił swojego. Bitwa! Patrzcie. Jaka bitwa, ja nie mogę. Dobra, nie będziemy tu grzać siedzenia. Albo tak. Wiecie, zjemy coś. No, teraz sobie zjemy pork chopa. Patrzcie, jak świetnie wygląda. Jak takie żeberka. A właściwie to chyba są żeberka. Można się życie... życie... Hej ty! Tak ty, Enderman! Yes, you motherfucker. Okej. O! Ło, creeper! <sighs> Ja, ja, idź mi, idź mi, panie. Yy, szary? A jak wybuchnie, to będzie problem. Uuu. Idź mi weź. Czekajcie chwilkę. No okej, mój piesek musiał wejść. No co was tam mama więcej nie miała? Czarna! Okej.
No spadaj. Mięso! Cześć! Idź! Ej, jesteś hardcorem. Znowu. Jesteś podwójnym hardcorem. Zginiesz. Czekajcie. No pewnie, że za głośno jestem. To damy na tyle. No pewnie. Się tak dziwię, co tak głośno? Hej, ju. Dobra. Szarża. A, nie bij! Mam nadzieję, że nade mną niczego ani nikogo nie ma. To wiecie, ja chyba tutaj ogarnę jakąś skrzynkę, żeby zostawić nasze itemki. Bo wiecie, nie chcę się zabić tak łatwo. O, nawet wziąłem, widzicie? Przez... O... Um, czy wy widzieliście Gear Creepera? O, czy nie mam z widów? Podejrzewam, że tu jest... że tu są chyba z trzy spawnery. Ale to tylko moje podejrzenia. Dobra, wszystko tam wrzucamy. Jak jedzie po kolei. Czemu? A, pamiętam, miałem piecyk. O, się dziwię, czemu mam piecyk. Fuck. Shit. Czyli druga. Właściwie to tak z połowę torczy weźmiemy. I kobla też. Okej. Okay. Nie przewidziałem tego. Daj, bo będzie, że się boję zombiaków i creeperów. Co mi tam, nie? Najwyżej mnie zabiją. Nie. Za dużo tutaj. Go! Wiecie, ja zrobię szybkie cięcie, ogarnę tych wszystkich, te wszystkie moby i zaraz wracam. <laughs> Kurde. Okej. Ja tu nieco ogarnąłem z tymi potworami i pomyślałem, że tutaj jest lapis, tam jest złoto. Mam końcówkę żelaznego, więc pomyślałem, muszę przetopić żelazo. No i chciałem. Ale jak zwykle Przez moją głupotę pomyślałem, że mi zabrakło, dlatego zacząłem przetapiać. Ale nagle zobaczyłem, że mam cztery sztabki jeszcze z tamtego dungeona, czyli z Monster Spawnera. No i właśnie tak wyszło, że mam jedną i to już zostawiłem, żeby się przetapiały. Weźmiemy połowę węgla, no nie połowę, ale bo jest potrzebne. To niech się prze, to przepali. Okej. Na razie mamy tu jakby kibla. Dlatego nigdzie dalej zbytnio nie możemy iść. Ale ja to załatwię. Okej. Złoto. Moje ulubione. <laughs> A tutaj nasz kochany lapis. Lapis czy laspis? Nie wiem. Wisi mi to. Uuu, fajnie wygląda. Czad. Moje dwanaście. Patrz. La. Lapis lazuli. No, dobrze mówię. Lapis lazuli. To jeszcze tam widziałem sporo żelaza, o. I jeszcze trochę złota, ale teraz musimy tu być. No. Mm. Po drodze, mówię wam, ja myślałem tam, tam było co najmniej pięć endermanów. Taka była jadka, że dwa razy musiałem tutaj uciekać, bo miałem po pół, pół, pół albo jedno serduszko. I tak, tak jakąś przeżyłem. Nie ma co, przeżyłem. I to zawsze będzie w mojej pamięci. Popatrzcie, jak się fajnie niszczy wszystko. W sumie to coś bym... No, tam leży mięcho zombiaka, bo wywaliłem, bo mi było niepotrzebne. To w sumie Ender... Jeszcze trochę zdobędę, to po co mi... Lawa się przyda. Ale ładnie wygląda. Dalej. Może was to nudzić, ale mnie nie. Bo ja się na serio boję. Nie chciałbym teraz zginąć. O, złoto, tak jak mówiłem. Dlaczego stawiam tyle pochodni? No bo się boję, że coś się zrespi. I nie chcę znowu mieć takiej jadki. Czemu ja cały czas słyszę jakieś kroki?
Kurde, niedługo będę mógł nagrywać chyba opętany przez Minecrafta. Nie no, takie ja co robię. Tak patrzyłem ostatnio na odcinek i tak wypadł, że coś się działo z głosem, z dźwiękiem ogólnie. Zwłaszcza gry. No i dlatego dzisiaj to sprawdzanie. O, żelazo, jak mówiłem. Tam coś może się czaić. Jakaś kreatura. I tak creeper. Tak jak J J, taki palący się creeper. Yeah. O, stare czasy. <laughs> Ja kiedyś miałem magazyn na swoim świecie i całe, całe pomieszczenie zrobiłem z iron ore, czyli rudy żelaza. Nie wiem, jak wy to nazywacie, ale ja nazywam to ruda żelaza. A no, żelazo, ruda żelaza. Hmm. A to takie śmieszne to, to nazywam sztabka żelaza. <laughs> Patrzcie. A tu, tutaj, tutaj jest piasek. I ja tak sobie chodzę i myślę, kurde, piasek. No i gdzieś tu musi być piasek albo gravel, no nie wiem już sam. I tam zobaczcie, tam się coś świeci. Co to jest? Gravel. O, gravel. O, jakby był piasek, to byśmy byli blisko powierzchni. I tak patrzę, że chyba w tym odcinku już będziemy stąd wyłazić powoli. Słyszałem szkieleta. O, pora wracać. Gdzie to było? A propos wracać, gdzie jest wracać? Hmm. Fuck. Uff, żelazo. Ostatnio grałem z moim kuzynem w Minecrafta. Ja jak tylko zobaczyłem żelazo, to po prostu musiałem je wydobyć. No może nie słyszeliście, ale przed chwilą jakiś gołąb walnął w okno. Nieźle przywalił. Dobra, to już se odpuszczę. O, fuck. No i się zgubiłem. Hmm. O, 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 jestem, jestem. Chyba. Nie, ale stąd już wiem, jak wrócić. Ups. O. Fuck! Shit. Chuci, chuci, chuci.
Mm, mm, o. Widzicie, ja mam pamięć. No. Pamięć jak słoń. O, już, już. E, chyba będziemy mieli stak sztabek. A ja tak liczyłem, że nam się zrobi, że będziemy mieli miejsce. Bo one nam się przydadzą, bo będziemy mieli... Okej, dobra. Co? Co by tu? Dobra. Najprawdopodobniej będziemy kopać spiralnie. Chyba po tym, jak to się przetopi, to już nic tu nie mamy do roboty i będę wychodził. Właściwie to po co? Hmm. Dobra. I kolejne cięcie się robi. I spotkamy się już, jak będę... No, do góry. W domu. E T go home! No to za chwilkę. No, okej. Okay. Już mi się wydaje, bo słyszę jakąś wodę albo coś. Albo następna jaskinia, albo coś, bo... No i jak myślałem, woda. Yy, co nie ja? Ta... Nie. No to nie ja, bo... Hmm, lód bym se sam nie roztopił, bo po co? Nie wiem, mogę wam, nie wiem na co przysiąc, że ja tego nie robiłem. Ale dobra. Patrzcie tą krowę. Stefan, o. Kurde, no dalej, chodź tu. Brązowa, o. Brązowa. Tylko raz cię walnę. O, znowu Skype. Dobra. Ym, co, czemu nie? Owieczka? Gdzie jesteś? Owieczka? Owieczka? Pokaż się. Dobra, zobaczymy jakąś inną, bo te są nieprzyjazne. Dobra. Spójrz, spójrz na mnie. Spójrz na mnie, proszę cię. Ale fajna, słodka. Pogłaszczę cię. <laughs> Uwielbiam głaskać zwierzęta, a zwłaszcza mieczem. Hi, hi, hi. Ja chciałem wam pokazać świnię, bo bardzo, bardzo fajnie wygląda. Kurczak to nie wiem. Kurczak. No nie wiem, tak mi się średnio podoba. Jajko! Dzięki! Oddaję. <laughs> Yy, no, grzyb, grzyby mi się ogólnie podobają. Pochodnie mi się... O, te cegły są zaczepiste. Drzwi też. Kwiatki coś nie wyszły.
Kto mi porozwalał łódki? Jedna była tam, a druga była tam. Zobaczcie. Tutaj są, tutaj nie ma i tutaj nie ma. Czyli jedna się zniszczyła, a dwie odpłynęły. No nie wiem, co się tu <laughs> działo. Jakie czadowe słońce. Mm, dalej. Wow. Ja poszukamy sobie świnki. Zobaczycie ogólnie, jak wszystko wygląda. Patrzcie, lód. To jest jakby taki przegląd teksturek nawet. Oczywiście wszystko, link będzie w opisie. Jeszcze może, ale to może nagrałem dzisiaj filmik o tym, jak wgrać teksturki. Okej. Jajko, jajko! E, g, g, g. Mm. No, fajne, faj, fajna plaża. <laughs> Mm, to no nie warto. Dobra. Chyba nie warto. Jeszcze trochę tutaj pójdziemy. Jak nic nie będzie, to najwyżej sami zobaczycie. Na przykład pająków. Pająków jest kilka ro- rodzajów. Zombie jest kilka rodzajów, szkieletów są kilka rodzajów, że na przykład jeden szkielet jest sam, drugi ma bro- zbroję, jakąś chustkę, coś takiego, wiecie. Yy, co jeszcze? No, świnki są inne. Jedne są takie z błotem, drugie są w łatki takie jakby. Yy, no, na serio, to jest bardzo, bardzo, bardzo zróżnicowany tekstur pack. Po, polecam. Uh, zawsze się lubię takim czymś bawić, jak jest, lata, jak jest latający piasek. Uj! O, wiedziałem. No, dobra. No. Reszta filmu się tak jakby nie nagrała. Dlatego... Mm, no nie, nie reszta filmu, bo to nawet, wiecie, dziesięć dwadzieścia sekund maksymalnie się nie nagrało, bo w zły guzik wcisnąłem. Dobra. To byśmy już kończyli. O, moja stara chatka. Komentujcie, subskrybujcie. Żółty magiczny guziczek. Pa, pa.